Mówiąc o Assassin's Creed Rogue, trzeba od samego początku wspomnieć, że Ubisoft miało ważniejsze rzeczy do roboty. Nie zrozumcie mnie źle i nie obraźcie się, ale Ubisoft z każdym następnym rokiem miało coraz to więcej problemów natury przystosuj się, nie zbankrutuj. Francuzi szli dalej i próbowali więcej, co prawda to im się odbije czkawką, ale warto wiedzieć, że Ubisoft to nie C D P Red, gdzie parę lat studio może robić jedną grę, wiedząc, że wszyscy i tak ją kupią, ale wracając. Skąd te problemy, pewnie zapytacie? Bo z jednej strony od paru lat produkujemy giganta na nową generację, o którym więcej w następnym odcinku. Z drugiej strony zapowiedziane zostało Watch Dogs, czyli multiplatformowy i multigeneracyjny bubel z ciekawymi pomysłami. I w tym wszystkim weź tu z trzeciej strony rozraduj posiadaczy konsol siódmej generacji, czyli konsol, które odchodzą do lamusa, ale nadal świetnie się sprzedają. W tym właśnie miejscu pojawia się niespodziewanie Assassin's Creed Rogue. Do pewnego momentu gra tylko na konsolę P S trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt. Potem to się oczywiście zmieni i tytuł stanie się multiplatformowy, ale nie wyprzedzajmy faktów. Gra miała na starcie zapełnić dwie luki. Pierwsza, bardziej przypisana naturze gospodarczo-marketingowej, czyli przystosowanie Unity do potrzeb rozwijającego się gracza, a w skrócie gra tylko na konsolę nowej generacji. Druga luka była bardziej fabularna, z typu teraz możesz wcielić się w Templariusza, a w skrócie dalej nie możesz wybierać jak w er pe gie u, więc my wybierzemy za ciebie. Gra, warto wspomnieć, dalej miała działać na sprawdzonym silniku z Black Flag. Czy było więc oczekiwanie? No pewnie, że nie. Gra przechodziła echem, ponieważ nawet posiadacze starych konsol woleli obserwować kolejne materiały promocyjne z Unity. A że Rogue miało mieć premierę tego samego dnia co Unity, to już w ogóle kloaka. Jak gra została przyjęta przez krytyków? Średnio. W ogóle w premierę obu gier mało kogo interesowało, że Ubisoft zrobiło grę na stare generacje konsol. Dopiero grupa wnerwionych na glitche z Unity graczy wróciła do grania na starej konsoli i zauważyła, że coś tam się wyprodukowało. Po latach się nawet jakoś to wszystko unormowało i całkiem spora ilość ludzi zagrała w ten tytuł, ale na początku Ubisoft chyba do dziś puka się po głowie, że wydali ten tytuł w dzień premiery Unity. Mogli przynajmniej poczekać te trzy cztery miesiące i niech najlepszym przykładem na wywalenie studia w stosunku do własnej gry niech będzie wynik finansowy. Otóż nigdzie nie mogę znaleźć samodzielnego wyniku tego tytułu. Wszystkie wyniki studia to połączenie gier Unity i Rogue. Unity i Rogue sprzedano w dziesięciu milionach kopii. Unity i Rogue biją rekordy sprzedaży. Unity i Rogue chodzą razem do toalety. W Ubisoft chyba bali się publikować samodzielne wyniki tej gry. Ale kiedy miejsce miały premiery tych gier, Ubisoft chyliło się ku komercyjnemu upadkowi, wszak każdy gracz porównywał wtedy francuskie studio do amerykańskiego E A. Jak więc, jak widzicie, kochani, wynieście z tego naukę. Nigdy nie starajcie się robić zbyt wielu rzeczy, jeżeli nie jesteście w stanie tego zrobić, bo to się może odbić po prostu czkawką. I srogo możecie się na tym przejechać. Oj, srogo. Wie o tym przecież Ubisoft, no i wie o tym ten frajer z nowego uniwersum, który do dziś nie wyprodukował Zakonu Feniksa. Chyba odsubuję ten kanał. Sekwencja druga. Tak jak przy wszystkich wcześniejszych odcinkach i zapewniam, że przy następnych zawsze znajdzie się temat do omówienia, jakieś zarysowanie tła historycznego, przedstawienie ciekawej jednostki czy problemu społecznego lub życia publicznego, Assassin's Creed Rogue to takie naplucie w twarz dla kogokolwiek, bo obserwujemy tu masę miejsc w połowie osiemnastego wieku. Jesteśmy w Portugalii, jesteśmy na Nowym Lądzie, który jeszcze nie jest Stanami Zjednoczonymi Ameryki, gdyż do rewolucji amerykańskiej dojdzie zależnie w którym okresie jesteśmy, za jakieś dwadzieścia trzydzieści lat, a gra skupia się na podróżowaniu po wodach, nie będąc na Karaibach, przez to taki zabieg niezbyt ma sens, gdyż traci na tym dynamika opowiadania historii. Ale Rogue ma w sobie zawartą jedną bardzo ciekawą historię, którą co prawda obserwujemy przez chwilę, ale wydarzenie, które miało wtedy miejsce w Portugalii, a konkretnie w Lizbonie, całkowicie zmieniło lub pozbawiło życia mieszczan tamtejszych osiemdziesięciu czterech kilometrów kwadratowych. Mianowicie, chodzi o wielkie trzęsienie ziemi pierwszego listopada tysiąc siedemset pięćdziesiątego piątego roku. Warto, kochani, przybliżyć całe clue sytuacji. Otóż pierwszego listopada obchodzi się niemal na całym świecie Dzień Wszystkich Świętych. W ten feralny dzień poranne trzęsienie ziemi obudziło masę ludności, która pierwsze co stwierdziła, to zdanie, iż jest to na pewno kara boska. Tak więc większa część mieszczan ruszyła zgrabnie do najbliższych parafii, mając nadzieję na zakończenie koszmaru. Niestety, to był dopiero początek. Nie minęło parę godzin, a trzęsienie ziemi mocno się zwiększyło w częstotliwości i wydłużyło w czasie trwania. Budynki zaczęły się walić, grunty zaczęły się sypać, ludzie gnieceni gruzami własnego miasta umierali po paru sekundach. Ale to nie wszystko. Jako że Lizbona jest miastem portowym, trzęsienie ziemi doprowadziło do utworzenia tsunami, które zalało inną część miasta. To, co się stało w nocy tej samej doby, już płonęło żywym ogniem. Tego jednego dnia w samej Lizbonie zliczono ponad pięćdziesiąt tysięcy ofiar, a wydarzenie to stało się okazją do niemałego przejęcia władzy politycznej i odbudowania miasta w taki sposób, aby każdy dosłownie czuł się równy.
Ale to już temat kompletnie niezwiązany z fabułą gry. No ale dobra, co ma wielkie trzęsienie ziemi do naszej historii? Nie wiem. Nie no, żartuję. <laughs> E, tak naprawdę jest ono motorem napędowym do działań naszego głównego bohatera. I tyle. Sekwencja trzecia. Grę podzielimy na dwa wątki. Wątek teraźniejszy, który dzieje się prawdopodobnie zaraz po zakończeniu tego z Black Flag, oraz wątek Cormaca, który dzieje się w drugiej połowie osiemnastego wieku. Shay Patrick Cormac jest dobrze rokującym asasynem kadetem, który dostaje zadanie znalezienia artefaktu pierwszej cywilizacji. Oczywiście w Lizbonie. Shay schodzi do podziemi i znajduje artefakt, który rozsypuje się na jego oczach i niczym w pierwszym filmie o przygodach Indiany Jonesa wszystko zaczyna się walić. Ale tak jak u Indiany był to ogromny głaz, tak w Assassin's Creed Rogue jest to cała Lizbona. Bohater ucieka z miejsca wypadku i winą o uśmiercenie tysięcy ludzi obarcza cały zakon asasynów, którzy, jak się okazuje, mają całą mapę wszystkich miejsc, w których mogą znajdywać się takie artefakty. A warto zaznaczyć, że mamy tu śmietankę towarzyską asasynów. Jako że akcja Assassin's Creed Rogue dzieje się pomiędzy wydarzeniami z Black Flag i Assassin's Creed trzy, to na nowo spotkamy rozsądnego Adewale czy stetryczałego Achillesa. Z drugiej strony na nowo przyjdzie nam stanąć ramię w ramię u boku Haythama Kenwaya. Ale dobra, wracamy do historii. Shay kradnie asasynom plany ukrycia artefaktów i postrzelony przez dawnego przyjaciela spada ze skarpy, mając nadzieję, że asasyni uznają go za martwego. No i niemal żegna się on ze swoim życiem, gdyby nie templarska brać, której nasz bohater bez przemyślenia sprawy zaczyna pomagać. I teraz tak, w jaki sposób pewnie zapytacie? No bo skoro widzieliśmy chyba z sześć głównych osób należących do Bractwa Asasynów, a po jakimś czasie stajemy się templariuszem, to jak myślicie, jakie może być nasze główne zadanie w tej grze? No oczywiście, że zbieranie skóry bobrów, które tutaj przy wykonaniu zabójstwa na nich wykonują dziwnie realistyczne dźwięki konania. Nie no, nie będę was trzymał w niepewności, oczywiście, że musimy zabić naszych dawnych przyjaciół. No ale dobra, na chwilę tylko tak zboczę z tematu, bo te bobry naprawdę wykonują bardzo dziwne dźwięki konania. Jakby komuś naprawdę w Ubisoft zależało, żeby pokazać nam, że zabijanie bobrów nie jest fajne. Dochodzimy do momentu, kiedy Achilles rusza z dawnym przyjacielem Shaya w celu odkrycia ukrytego artefaktu pierwszej cywilizacji. Shay nie może mu na to pozwolić. Zabiera więc ze sobą Haythama i rusza z nim w celu ochrony ziemi, która ów artefakt ukrywa. Dochodzi do potyczki. Wszystko znowu się wali i zamienia w stertę gruzu. Achilles zauważa swój błąd, a Haytham daruje mu życie, odbierając mu zdolność pełnego poruszania poprzez strzelenie w nogę. Shay jednak po latach nadal nie zauważa, że templariusze to ten sam syf co asasyni i leci na kolejne zlecenie. Zlecenie, które ma wykonać w Paryżu. Zabija on tam ojca głównego bohatera Assassin's Creed Unity, Arno Doriana, i tym samym otwiera opowieść dla tytułu nowej generacji konsol.
A jak wygląda wątek teraźniejszy, zapytacie? No w Abstergo Entertainment wybuchła panika po włamaniu z Black Flag. Całe biuro jest zamknięte i inwigilowane, a my jako sami my, ale nie my sami z Black Flag, tylko my jako my, następna osoba... Czekaj, powtórz to. A my jako my sami, ale nie my sami z Black Flag, tylko my jako my, następna osoba... Ja pierniczę, kiedy ja to pisałem? Po raz kolejny przemierzać będziemy studio, tym razem kończąc nasz wątek jako templariusz. Jest to całkiem zabawne, gdyż poznając wszelkie templarskie tajemnice ośrodka dostajemy awans społeczny, ale w biurze znajduje się typ, który celuje do nas z broni, więc ma to znaczyć, że albo jesteś z nami, albo przeciw nam. Wiesz za dużo, więc nie możemy pozwolić ci żyć, jeśli nie zostaniesz jednym z nas. W ten właśnie sposób kończy się gra. No muszę przyznać, że w Ubi musieli się wysilać nad produkcją tej fabuły. Oj, musieli. Dobra, dawać następną sekwencję. Rogue, co prawda, przykryć miało brak Unity w bibliotece konsol siódmej generacji, jednak będąc zawodnikiem rezerwowym, nie znaczy też, że z góry spisany był na porażkę. Gra wprowadza więc parę ciekawych zmian, dając nam po pierwsze poskakać templariuszem, a po drugie korzystać ze wszystkich benefitów wyznawców Czerwonego Krzyża. Ale może zacznijmy od mapy, a w zasadzie od map. Nie jest to jeden wielki teren jak w Black Flag, a trzy również całkiem spore mapy. Nie doliczam tu oczywiście miejsc, do których trafimy raz i więcej nie wrócimy, bo nie miałoby to sensu. Są trzy spore mapy. Co mogę dodać od siebie, to mała historyjka. Otóż kocham zbierać wszystkie duperele z map, czyszcząc je lepiej niż perfekcyjna pani domu pięćdziesiąt metrów kwadratowych. I już jedną strefę udało mi się wyczyścić. Myślę sobie, dobra, jeszcze z siedem takich stref i gites. Mapka czysta, a ja mogę robić fabułę. Nagle trafiam na mapę numer dwa. A po chwili na mapę numer trzy. Chur. Taka w skrócie była moja reakcja. Maciuś chciał sobie na szybko pograć w niby mały tytuł, a tu psikus, ale nieważne. To, co zauważycie jako pierwsze podczas grania w ten tytuł, to jakby nagły zastrzyk złota w sakwie. I to nie byle jaki. Nigdy w życiu, nigdy w życiu, ogrywając tytuł jakikolwiek z tej serii, nie byłem takim bogolem jak tutaj. Kwoty, jakie posiadam w tym momencie, liczę w milionach i z jednej strony jest to całkiem ciekawe urozmaicenie, przecież templariusze słynęli z bogactwa na ogromną skalę, ale po chwili dowiadujemy się, jakim ułatwieniem w gameplayu staje się ów zabieg. Bo pieniądze spadają nam z nieba co misję. W skrzynkach dostajemy horrendalne ilości szmalu, a całe miasta i miejsca są już wykupione lub wyremontowane, ale o tym zaraz. W całej zabawie pomagają jednak statystyki online, które sprawiają, że jakoś chce się zbierać ten szmal, aby być, wiecie, najbogatszym z bogoli. Ale gdzie tu problem? Przecież szmal jest super. No nie, kiedy przez to rozjechany zostaje tryb ekonomii. Pamiętacie misję floty z Black Flag? Tu mamy dokładnie to samo.
Poza jedną zmianą, bo zamiast towarów do przewozu za wygrane wojny floty dostajemy oczywiście pieniądze. I co ciekawe, w bardzo małych ilościach, tak więc po co w to grać? Cały tryb ekonomii przez to siada, a skoro pieniędzy macie potąd, to po co tracić czas na niskoprofitowe zadania? Następnie, jak już wiecie z historii gry, główny bohater był kiedyś asasynem. W związku z tym za zdrajcą wyznaczony zostaje list gończy i wszyscy nasi wcześniejsi przyjaciele rzucą swych ludzi, aby ci skakali nam do gardeł. I niby wszystko jest super. Gdyby nie fakt, że po pierwsze, tych asasynów jest za dużo. W ogromnym mieście skaczą na nas co parę minut, przez co nie możemy poczuć klimatu miejsca, w którym przyjdzie nam się poruszać. Po drugie, asasyni to w tej grze banda amatorów. Zginąć z ich ostrza można, jeśli śpisz, a pada zostawisz przy telewizorze i akurat zapomnisz wyłączyć konsolę. Zabijasz ich tak łatwo jak każdego zwykłego żołdaka na umowie. I po trzecie, primo ultimo, bo zawsze musi być trzeci powód. Ten system zwyczajnie nie działa, całkowicie zawodzi, a szkoda, bo byłaby okazja na jakieś ciekawe urozmaicenie gameplayu. Wyobraźcie sobie takiego protoplastę w stylu Nemezis z Cienia Mordoru. To by było super. No ale nie żebym wciąż narzekał, czas na parę plusów. Wraca możliwość remontowania i zakupu budynków i dzielnic, dzięki czemu dostajemy oczywiście szmal do skarbca jak w Assassin's Creed dwa. W wielu miejscach będziemy musieli zmierzyć się z posterunkiem asasynów. Trochę przypomina to uwalnianie fortecy z A C trzy, ale tym razem jest trochę ciężej i jest więcej zadań do wykonania. A same walki morskie zyskały ciekawy tryb, bo tak jak my mogliśmy w Black Flag robić abordaż, to nie mogliśmy doświadczyć go na własnej skórze. Teraz możemy. Nie jest on co prawda tak spektakularny jak ten dokonywany przez bohaterów Black Flag czy Rogue, ale miło widzieć, że ktoś wpadł na taki pomysł. Przy okazji ktoś pomyślał o ciekawszym uzbrojeniu naszego bohatera, dzięki czemu do dyspozycji dostajemy przykładowo taki granatnik, którym możemy zdjąć szajkę wrogów naraz, albo rozwalić ścianę lodu, kiedy przyjdzie nam szukać kolejnych totemów na wyspach. A samo eksplorowanie zostanie wystawione na cierpliwość gracza, gdyż niektóre miejsca na mapie nie zawierają wzgórza do synchronizacji, przez co bohater na ślepo będzie musiał szukać znajdziek na pojedynczych wyspach. I szczerze do dziś wydaje mi się, że to był po prostu błąd i niedopatrzenie programistów, ale spodobało mi się to. Musiałem zaufać instynktom na te dwa czy trzy razy. Super! I wiecie, co jest w tym najlepsze? Powiem wam w następnej sekwencji. Assassin's Creed Rogue to gra średnia. Taki ekwiwalent piątki w skali jeden do dziesięciu. Bo tak, historia nie jest tu ciekawa, a bohater tym bardziej. Cormac powinien być tu wulkanem emocji. A nie dość, że jest bezpłciowy, to jest taki miałki, bez zdania, strony zmienia jak rękawiczki, nie mając w głowie myśli, że mógłby założyć coś zupełnie nowego. Mamy typa, który widzi, że templariusze robią źle i widzi, że asasyni robią źle. I zamiast przeciwstawić się temu, całkowicie zacząć od nowa, tworząc trzecią frakcję, Ten przystępuje do tych, co według jego mniemania też robią źle. Bo przecież tak jest zawsze. Zawsze są tylko dwie ścieżki do wyboru. Albo skręcasz w prawo, albo skręcasz w lewo. Nie ma innej możliwości, prawda? Mógłbym się nie czepiać, jakby bohater po jakimś czasie przebywania z templariuszami stwierdził, że ci też są zdrowo walnięci na czerep. Ale Cormacowi chyba podoba się potrząsanie sakiewką za złotem, bo nic nie kwestionuje. Fabuła gry boli, czasem bardzo boli. Ale kurde... Dawno mi się tak dobrze nie grało w żadnego asasyna. Ależ ta gra jest grywalna. I mówię to całkiem serio, jest bardzo grywalna. Jakoś wcześniej podczas grania w jakikolwiek tytuł z tej serii tak mnie nie korciło, by zajrzeć tam, popłynąć tam. A właśnie, zapomniałem wspomnieć, że nasz bohater potrafi zamarznąć z zimna podczas pływania w lodowatej wodzie. Więc jak ktoś chce się zabawić w DiCaprio, to teraz ma okazję. Na serio. Nie wiem czemu, ale w ten tytuł gra się cholernie przyjemnie. Nie zrewolucjonizował on gameplayu, a czułem radochę jak podczas grania w Origins. Super się w to gra. Gdyby wyciąć z tego fabułę i zostawić samą podstawę z gameplayem, to dałbym naprawdę wysoką notę, a tak niesmak zostaje. Nie wiem, może podoba mi się myśl, że mam tyle hajsu bez kodów i dlatego tak mi się przyjemnie pogrywa. Ważne, że w ostatecznym rozrachunku ciężko jest wskazać, jaka ta gra jest. Więc jeśli jesteś fanem fabuły, to srogo się zawiedziesz. Ale jeśli stawiasz na eksplorację, rozwój statku, rabowanie innych statków, w tle przyśpiewanych przez załogę szant, no to haj ho, haj ho, haj ho. I tym wypośrodkowanym akcentem zakończę. Mówiąc o sta- a, a wiecie co? sześć na dziesięć. No, idealnie. Idealna ocena dla tej gry. sześć na dziesięć. sześć. sześć. Tak więc tym lekko, trochę ponad pozytywnym akcentem zakończmy ten materiał. Wiem, że wielu z Was kocha ten tytuł i naprawdę szanuję Wasze zdanie. Tak więc Wy w komentarzach możecie mi pokazać, jak bardzo nie szanujecie mojego. <laughs> A tak na serio, napiszcie w komentarzu, co myślicie o Rogue, um, czy graliście w tę grę, czy zamierzacie grać, a jeśli nie, to przynajmniej wiecie, co się działo przed Unity. Bo to będzie niezła zabawa. Widzimy się za tydzień. Hej! Hej kochani, jak widzicie, jestem w piżamie i dopiero co kończę montować ten materiał. Krótka informacja, jeśli ten materiał Tobie, kochany widzu, lub Wam, kochani widzowie, spodobał się, proszę zostawcie po nim łapeczkę w górę oraz komentarz, w którym oczywiście wejdziemy prawdopodobnie w jakąś fajną dyskusję.
Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, nie subskrybujecie tego kanału, również proszę Was o danie tego fajnego kliknięcia w subik, no i oczywiście kliknięcia w dzwoneczek, jeśli dalej chcecie być poinformowani o tym, że moje materiały do Was przychodzą standardowo w poniedziałki, no i miejmy nadzieję raz na jakiś czas w inne dni tygodnia. No i jeśli chcecie, żeby to się dalej roznosiło, poinformujcie o tym swoich znajomych, bo to dzięki Wam i dzięki Waszym znajomym i dzięki ludziom, którzy subskrybują ten kanał, moje filmy dalej będą się rozwijać. Dzięki kochani, że tu jesteście. Do zobaczenia. Hej!